Orbitując po cyklu najkrótszych rozmów o poezji w Cafe Filo, poszukuję i znajduję wybitnego poetę Półnagiego nad akwenem i pytam się go. Panie wybitny poeto Półnagi nad akwenem, dlaczego jest tak skandalicznie mało samobójców wśród poetów? Natomiast tak dużo samobójców wśród samobójców. Ale mnie pan zapytał, panie profesorze, pojebało pana. Przecież my, poeci, pośmiertnie i za życia pobieramy tę samą gażę. Chociaż w pogrzebie zaraz jest stypa, a tam muzyka jazzowa, tańce i żarcie. Zatem faktycznie pytam się, czemu tak mało jest samobójstw, samobójców wśród poetów. Ale mnie pan zaciekawił, panie poeto Półnagi nad akwenem. Skąd taka mizerna statystyka wśród poetów, jeśli chodzi o samobójstwa? Może źle dobieracie trucizny? Która według pana byłaby najskuteczniejszą trucizną dla poetów samobójców, panie poeto Półnagi nad akwenem? Dobrymi truciznami ruszyliśmy dopiero w 56 roku. Spopularyzowaliśmy wtedy wolno działające trucizny. Pewien sławny poeta był traktowany taką trucizną przez 68 lat. 68 lat dostawał co jakiś czas rosół i zmarł skutecznie jako poeta samobójca w wieku 97 lat.
Ja pierdolę, ale uległ zdumieniu teraz na niewyjaśniającą odpowiedź na pytanie moje do pana, pani poeto Półnagi nad akwanem. Mianowicie ja codziennie jem rosół, więc chyba jestem również znakomitym poetą.
Panie redaktorze, dziękuję za znakomity wywiad i znakomitą odpowiedź i zapraszam pana na rosół. A teraz pokażę panu, panie profesorze, moją klatę. Jaka? Co?